I poszło. W górnym lewym rogu Kevin de Koning z Holandii, czyli Harstem. Gracz ekipy Liquid już wysyła swoją chamską probkę, żeby blokować ekspansję polskiego zawodnika. A polskim zawodnikiem w kolorze czerwonym oczywiście jest Mikołaj Ogonowski, czyli Elazer z drużyny X-Komago. Tak, to jest na pewno blokada haczerki. Już widać, że zakolejkował tutaj rozkazy swojej proby. Niby zwiadowca, ale taka, taki bardziej przeszkadzacz, powiedzmy. Tak, to będzie ważne spotkanie oczywiście dla obu zawodników. Póki co Elazer w swojej grupie ma jedno zwycięstwo, które zrobił z Aqueronem. No, w sumie dość łatwe było to zwycięstwo. Harstem natomiast ma jedną porażkę z Klemem. No proszę, jakie niebanalne miejsce na drugą bazę. Prawie każdy by tutaj chyba ją grał, a Elazer nie. Elazer naprzód. I to ja szanuję. <laughs> To działa. No tak, to wszystko działa. Cierpliwości, przyczepności. Za chwilę zobaczymy, jaką taktykę obierze Harstem, bo raczej to on będzie dyktować tempo spotkania. No chyba że Mikołaj zrobi na przykład atak zerglingowy. Czasami się gra maslinga. A Lazer chyba nie jest aż takim kaskaderem. Chociaż w sumie Mikołaj to też potrafi zagrać właśnie i tak, że szybko przybiegnie do rywala. Hmm. No z tego co widzę, to chyba będzie to taki, tak, tak. To myślałem, że może szybszą tą tutaj haczę postawi Elazer przed królową jedną czy drugą. Ale jednak nie. I mamy Stargate'a, no proszę, jakie typowe P V Z się nam w sumie trafiło. Harstem, podobnie jak Showtime i też wielu innych protosów, nadal lubią robić blokadę haczerki. O, Mikołaj szuka, ale jeszcze nie znalazł proby, teraz ją znajdzie. No i to jest super sprawa. Ciekawe, czy teraz ta drona skręci i będzie robić naturala. No nie, nie będzie robić jeszcze. Dziwne, jakoś tak późno to wszystko się rozkręca u Elazera, a teraz zagra haczerkę. No dziwne. Normalnie to się robi dwadzieścia sekund wcześniej. No, przynajmniej piętnaście. Ale może Elazer chciał takiego, wiecie, troszeczkę fejka zrobić, że niby coś standardowego, ale jednak może nie do końca. Może gdzieś tu się czai Roach Warren albo inne coś.
A, adeptka doleciała, dobrze. No, taki rozwój słuszny. Ja tak y, patrzę cały czas na minimapę i tak sobie myślę, jak tutaj ostatecznie zaekspuje Elazer, bo w sumie praktycznie każdy zerg robi tak, że tutaj stawia swoją haczerkę. A może Mikołaj będzie takim, wiecie, cwaniakiem, <laughs> w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że zaekspuje na godzinie drugiej. No i to by było takie nawet interesujące rozciągnięcie. To by było coś. Dobra, teraz trzecia baza Harstema oczywiście wyląduje. Hmm. Póki co tylko Overlord został zniszczony. No idealna obrona na ten moment u Elazera. Tutaj też jest królowa w naturalu. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak ciężko w zasadzie z nazewnictwem jest, bo to teoretycznie była pierwsza baza, jaką zajął Elazer. No ale dla mnie teraz to jest natural, a to jest trzecia baza. E, to takie jest pomieszanie z poplątaniem. Jak zerg musi zaekspować, tak jak tutaj. O, i będzie jeszcze Adept Push. To jest dość popularne zagranie, które robi Harstem, ale mimo wszystko Zergom e, często jest trudno to wszystko zidentyfikować. Dobrze, doskonale. Nawet zniszczenie dwóch adeptek może bardzo istotnie osłabić nadchodzący atak holenderskiego zawodnika. No, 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 troszkę więcej kontroli i żyłaby może ta królowa. Trochę brakuje jeszcze połączenia międzybazowego. E, bioma, biomas oczywiście mi się tutaj rozchodzi. Nie no, jest okej. Teraz tak, czy Elazer... Ło, jedziemy. Ale czy karakany też będą? Tak, chyba będą. Na trzech ekstraktorach gra Elazer. Jaka nie... Ale jaka to jest piękna taktyka, bo w sumie adeptki są słabe w takim zwarciu, starciu bezpośrednim. Na, na karakany, na królowe słabe, no na zerglingi oczywiście niezłe, ale to też zależy, czy jest jakieś okrążenie, czy nie. No i to jest, to wygląda jak naprawdę doskonała kontra Elazera. Szanuję ten wybór, ale no jeszcze zobaczymy, czy wejdzie, czy nie wejdzie, bo póki co Elazer idzie na rywala, rywal też idzie na niego. Dobra, chyba królowe stawią opór i to taki słuszny. Nydus też powstaje. Czy Elazer wycofa wystarczającą liczbę jednostek? Harstem się wycofuje. Harstem wątpi w swoją defensywę. Nie ma nawet za bardzo jakiejś baterii. On, on chyba jeszcze nie wie. Oho, a teraz usłyszał. <laughs> Jaka w ogóle łapanka adeptek. Z prawej, z lewej. I już tylko z powietrza brakuje. Adeptki oczywiście się ewakuowały, od tego mają ten cień.
Poleciały force fieldy, na górze zerglingi bardzo fajnie gryzą wydobycie w trzeciej bazie, zalewany jest Holender i chyba nie bardzo ma jak się odpędzić od zerga. Nie no, brawo. Mikołaj świetną taktykę wybrał, taką naprawdę perfekcyjną, żeby skontrować to zagranie Harstema. Jedyny taki newralgiczny moment to jest właśnie ten moment. Tylko adeptki, a co mogą adeptki? No jeszcze jest tutaj oczywiście jakiś Immortal pierwszy, ale to, to, a, to takie liczby wątpliwe. Także brawo Elazer, tu się już powinno wszystko dobrze zakończyć. A dziwne, że właśnie może Ravagerów nie zrobił. Kurczę, ten Harstem to tak stoi i stoi. Czy rzucił już super baterię? Tak, rzucił jakiś czas temu. Może się utrzyma na drugiej bazie. Ale trzecia oczywiście będzie zniszczona, tak samo jak tutaj jeszcze sporo probek w niej. No i G G, poddaje się zawodnik ekipy Liquid. Let's go. Eee, jeden punkt dla Polaka. W dolnym prawym Harstem z Holandii, w górnym lewym oczywiście Mikołaj Elazer Ogonowski z X-Komago. Świetny początek. No taktykę, tak jak mówię, wybrał absolutnie perfekcyjną, żeby skontrować to, co grał Harstem. Bo adeptki właśnie nie radzą sobie ani z Roachem, ani z Królową, ani z taką chmarą za bardzo i jeszcze nie było za bardzo Immortali. Nawet to widać, że było wielkie zaskoczenie, bo i, i baterii, kanonów też nie było. Dokładnie, amen. Co piję? No niestety wodę, więc niewiele da się tego wypić, ale, ale podobno polecają, żeby spożywać. Tak. Sorry, że piję, ale się przyzwyczaiłem. Dobra. Gładkie zwycięstwo, to mnie cieszy. Trochę nawet jestem zasko- zaskoczony wyborem Elazera, bo zarówno właśnie jeden, jak i drugi zawodnik w moich oczach to tacy gracze bardzo yy, no makro się mawia w StarCrafcie, czyli, ta, czyli tacy, którzy lubią robić i trzecią, i czwartą, i piątą bazę, i ta ekonomia najpierw, a dopiero potem jakaś armia i wojsko i, i te tematy. Przeważnie stawiają na rozwój. A tu Elazer zdecydowanie popędził z atakiem. No i szanuję, to mi się mega podoba. Dostosował ideę. Ciekawe, czy to właśnie była reakcja, czy z góry to zaplanował. Bo to nie jest takie pewne. Jak to zamknięte od jutra wszystko? Przestańcie mi sklepy prześladować. O, Elazer teraz zagrał to inne otwarcie, takie bardziej koreańskie, że robi się trzecią bazę w jeden pięćdziesiąt jeden przed pierwszą i drugą królową. Właśnie trochę się tego spodziewałem, że, że na poprzedniej mapie może tak zagram. W ogóle z tego otwarcia też czasami mass zerglingi się gra. Ale no to też tak nie spodziewałbym się, o może tak. Wszystko nam zaraz pokaże Elazer i Harstem. No mógłby tak zaryzykować Mikołaj jeszcze, nie? Tak wbić gwoździa. Szybkie zwycięstwo dwa zero i do widzenia. Niech tam Harstemowi siądzie psycha.
Czy komentowałem cały mecz na modyfikatorze? No jeszcze nie. Myślę, że to by było trochę przegięcie. Kurczę, jak fajnie wygląda ta grafika, nie? Do tej drużyny Elazera, ale taki ten pędzi wiatr. No i tutaj znowu mam problem. Czy to był... Nie no, jastrząb, jastrząb chyba. Tak na siebie mówią, nie? Ale chodzi o to, co jest na grafice, czy sokół, czy jastrząb, czy inny orzeł, ale chyba jastrząb. Z czerwonym okiem, no bo wiadomo, gracz to, to musi mieć czerwone oczy. W rzeczywistości to chyba nie mają czerwonych oczu, nie? Myślę, czemu on ma czerwone oczy? Normalnie też tak mają na grafice? Ej, a czemu tutaj jest w górnym lewym rogu haczerki, a tutaj jest w dolnym prawym rogu haczerki? Co to za nieprawidłowość? Chciałem coś głupiego powiedzieć, <laughs> gdzie ten jastrząb patrzy, jak tu królowa stanęła, ale nie, nie, nie idźmy w tę stronę. Trzymamy fason. Trzecia baza Harstema bardzo będzie prędko zagrana, ale to wszystko pod czujnym okiem tego Zerglinga. Mam wrażenie, że on za chwilę podejrzy. Oby podejrzał, bo to też częste zachowanie Harstema, żeby tak grać tę trzecią. On lubi zagrać zachłannie. No to interesujące, żeby rzucić w tym momencie tak wcześnie Revelation i spowolnić biomasę. Podoba mi się nawet. Może na dole też to zrobi. No jest... O, co to jest? Roach Warren. Hmm. Nie, to nie jest taki szybki Roach Warren i ekstraktory chyba, żeby olinować. Chociaż kto tam, <laughs> kto tam wie, co Elazerowi chodzi po głowie. Nie no. Kończy się L R, więc... Znaczy można z tego oczywiście atak zrobić. Zresztą znowu mógłby takiego Nydusa zagrać. Elazer. Dwa razy ta sama taktyka i szybkie dwa zero do domu. No, to by było przyjemne, ale widzę, że Elazer jednak rezygnuje i e, robi dalej robotnicę, czyli rozwija swoją gospodarkę. <laughs> Tak, Harstem jest tym youtuberem, który... Nie no, Harstem to progamer, tak w YouTube'a i jakieś e, streamy się ostatnio bardziej zabawiam.
Hmm, to jest interesujące. Bardzo wczesny Infestation Pit. Najciekawsze, czy to jest pod Swarmhosty, czy może pod szybkiego Hive'a, może teoretycznie jeszcze pod te, pod y, Lurkery. Hmm. No ja bym z chęcią zobaczył Mikołaja, który ciśnie z Lurkerami. Zresztą on to lubi grać na Protosów. Na pewno rzadko u Mikołaja widać w ostatnim czasie mutaliski, jeżeli chodzi o grę przeciwko Protosom. I on to może wykorzysta w pewnym momencie, bo to tak czasami nawet niektórzy progamerzy specjalnie ukrywają, że niby już czegoś nie grają, a potem nagle się to pojawia. O, Swarmhosty! Okej. Kalafior Gaming, tak zwany. Dobra, jest i ekstraktor. Ekstraktor numer siedem, czyli na siedmiu gazach będzie grać Elazer. No i na około tych sześćdziesięciu dziewięciu dronach pewnie. No, może będzie ich tam kilka więcej, ale póki co oczywiście trzeba pompować wojsko. Nawet królowe idą na front. One oczywiście będą jako obstawa dla Swarmhostów. No i najlepsze, co może zrobić Harstem chyba teraz to kontratak, tak mi się wydaje. O, i dobre wyjście. Żeby wymusić teraz falę lokustów, nawet królowa trochę przypadkiem ciałem zablokowała. Dobrze, Mikołaj przepycha. No i teraz, tego się boję. Że tu coś się nieprzyjemnego przydarzy. Harstem jakoś tak dziwnie nie gra z bateriami. Na taki styl gry. No może tutaj jakaś powstaje, ale mało i wolno. No i, ale chociaż pierwszą falę udało mu się nieźle przyhamować. To jest dla niego dość przyjemna rzecz. Pułapka. Czy pułapka będzie aktywowana? No, sprytnie, dobrze. <laughs> Tylko jeden lokust zamrożony, więc fatalnie dla Holendra. Ten kontratak widzę, że już został ogarnięty przez polskiego zawodnika. Nie no, naprawdę tego Elazer zmiażdży po prostu? Przyjdzie, walnie liścia i już? I to z Kalafiora. Boże. Dobra, sztormy jeszcze ma. Teoretycznie Harstem, mówię teoretycznie, bo nie wiem, czy mają energię. Mają energię. O, no niestety ładnie siadło to na roachach. Najważniejsze wydaje mi się w kompozycji Harstema jest to, żeby archony nie padały, żeby się ładowały od właśnie baterii. Kontratak Harstema jest trochę niemrawy. Nawet Elazer przekopał spora pod tego Warprisma i tam dalej jest zero reakcji. No widać, że Harstem taki się trochę stremowany wydaje.
A Mikołaj zmysł killera cały czas do przodu. Są jeszcze kolejne. O kurczę, teraz Oracle może atakować bezkarnie, bo nie ma królowych. Dziwny ten Storm moim zdaniem, ten pierwszy. Chociaż osłabione lokusty faktycznie szybciej znikną. No i wydaje się, że w sumie ma wystarczająco dużo Harstem. Mądrze Elazer celuje w tego Archona, który się morfuje. No ale jeszcze są dwa Immortale. Jeszcze ma na czym oprzeć defensywę Holender. Pylon namierzany. Ach, ale teraz zeloty i kolejny Immortal. No tak czułem, że, że jednak Harstem jeszcze ma tutaj trochę jednostek. Ale myślę, że dobre wymiany Elazera. Za chwilę będzie kolejna fala lokustów i zapewne Polak sobie poradzi. Ojej, no, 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 no. Kontratak zelotowy trochę może wprowadzić zamieszania. No i myślę, że błąd zrobił Harstem też, że nie robił kolejnych baterii, bo jednak najistotniejsze, tak jak mówię, żeby nie padały te archony. I widzę, że pierwszy Nydus jednak się pojawi. Chyba tak uspokoił rozgrywkę tym <laughs> jednym zelotą Harstem, całkiem przypadkiem. No i też mądrze, bo złożył Warp Prisma, więc nawet jak się spor przekopie, to on będzie po prostu sam odlatywać. <laughs> By było zabawne, jakby jednostki w StarCrafcie nie odlatywały same, jak, jak są, gdy są atakowane. To byłby hit. Walczy oczywiście do samego końca Kevin. Elazer, z tego co widzę, nie, do, nie dodronował. Cały czas jest na sześćdziesięciu dwóch, dzięki czemu jego limit armii jest oczywiście ogromny. No ale czy na tyle silny, żeby się przebić? Pamiętajmy, że już jest kolejny Storm. Oj, mocno siądzie Storm. No nawet mądrze go rzucił. Wydawało mi się, że właśnie tak trochę na roache, trochę na lokusty. Chciał tak jedno z drugim połączyć, ale Elazer się na szczęście odsunął. Świetnie przechwycony Archon przez Polaka. Kolejna fala lokustów będzie atakować od dołu, no ale jeszcze jest trochę tych jednostek. Trochę się boję, bo jak limit Harstema naprawdę jeszcze trochę urośnie, to już może być ciężko. To już jest pięć Immortali. O, ale świetna fala lokustów spadła do naturala. Chociaż nie wiem, czemu proby nie padają. Aha, bo on się skupił na Nexusie bardziej. No, laser, laser. Boże, okej. To jest, to były Dark Templary na wagę złota, bo w innym wypadku straciłby już swoją drugą bazę holenderski zawodnik. Elazer oczywiście dalej puszuje. O, kolejna fala, ale tutaj te, te Dark Templary się znowu pojawiają. Okej, Nexus pada. Chociaż tyle urwał Elazer. No ale lekko nie jest. O, tutaj też był błąd w kontroli Protossa, bo Immortal się przytulił do Karakana. No i widać, że zadziwiająco długo żyje Harstem. Mam nadzieję, że, że no tak, teraz, teraz tą falą lokustów oby pociski Elazera trafiły. Widzę, że namierzona jest bateria. No i udało się ją wyłączyć. Oby tak dalej. Jeszcze te Dark Templary są wielkim niebezpieczeństwem dla Polaka.
No chyba się przebija, ale też tak ciężko stwierdzić. Oczywiście problem z funduszami ma trochę Harstem po stracie drugiej bazy. Tu są też jakieś Dark Templary, które odcinają posiłki. Tu też kilka będzie atakować wydobycie Polaka, ale Polak akurat się przebija. Pytanie, gdzie jest Overseer, bo ja tutaj detekcji za bardzo nie widzę, a Dark Templary w końcu zniszczą te roache. One mają obrażenia praktycznie jak Immortal. O, no, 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 no niedobrze, niedobrze, niedobrze. Trochę dużo traci Polak. Nie no, Dark Templary to jednak coś, co tutaj lekko mówiąc wyciągnęło defensywy Harstema. Trochę za bardzo. No i trzeba się wycofać niestety wszystkim. No ja wiem, że Elazer ma większy limit, ale i tak to nie znaczy, że wygrywa. Chyba że teraz ta, ta, no tak, jakby ta fala lokustów z góry spadła perfekcyjnie na Nexus, może na proby. No to tak, to znowu odzyskałby całkiem przyjemną pozycję Elazer. No tak trzeba czekać. No trzeba przeszkadzać, trzeba podejść może tu od góry, za, zaczepić barykadę. Dopiero teraz Harstem będzie robić drugą bazę? No to jest fatalny błąd. Czeka i zwleka. O, tak, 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 teraz lecą lokusty i no wielka okazja przed Elazerem. Harstem nawet nie wie, że oni e, z tamtej strony nadlatują. Oni bądź one. Pięknie. No teraz jest miazgunia. <laughs> Super bateria nie, nie pomoże. Tak, to był ten ruch, który na szczęście był wielkim zaskoczeniem dla Harstema. I siadło. Brawo Mikołaj. No gładkie dwa zero w sumie. Ładnie weszło. Zgodnie z planem, chociaż no, takie były lekkie turbulencje, ale i tak fajnie zobaczyć coś, co jest mniej grywalne w użyciu. Good job, Elazer. E, teraz tak, teraz będzie Krystianer, ale najpierw przerwa. E, właśnie, zobaczmy jeszcze, czy były jakieś reakcje na kamerkach. Na koniec spotkania. <laughs> Harstem z lewej strony jakby grał w C S a, bo już prawie tak wiecie się wtulił w monitor. Elazer na wszystko patrzy, tak jak taki boss, taki szeryf z dystansu. No to jeszcze chwileczkę, widzę, to potrwa, bo, e, bo to jest naprawdę cofnięty sygnał. No ale co, możemy zobaczyć te ostatnie momenty. Także brawo Mikołaj, może będzie nawet jakiś wywiad z nim potem. Czasami robią te wywiady właśnie. Tylko nie wiem, czy już na CleanFeedzie oni to udostępniają jak trzeba. No to się zaraz dowiemy. Ale nieźle szło Harstemowi, no. Myślałem, że szybciej polegnie od tych fal zergów. Tak, tutaj już Harstem wiedział, że <laughs> za chwilę będzie na bardzo, no w zasadzie na żadnej ekonomii. Elazer odetchnął, uśmiechnął się, coś jeszcze powiedział, pewnie miazga z pierożana. <laughs> Nie no, chyba było krótsze. Dobra, super. Brawo Mikołaj.